Zadanie warsztatowe: bank versus skarpeta, ostatnie starcie. Mówiliśmy o korzyściach, jakie są związane z tym, że mamy banki, że używamy produktów bankowych, jak to nam ułatwia życie, ale jest grupa ludzi, którzy z jakichś powodów wolą trzymać pieniądze w skarpecie, schowane gdzieś w niewidocznym miejscu, żeby złodzieje nie ukradli. Chciałbym, żebyście na warsztatach pomyśleli, jakie są plusy i minusy najważniejsze trzymania pieniędzy w bankach i w skarpetach. Być może przede wszystkim minusy znajdziecie, ale co ważniejsze, jak przekonać tych, którzy trzymają pieniądze w skarpecie albo gdzieś w słoiku zakopane w ogródku, do tego, żeby zdecydowali się na korzystanie z usług bankowych. Może to przekonanie też będzie pod hasłem idealny bank, który byście stworzyli po to, żeby właśnie takich klientów, którzy do tej pory nie korzystali z banków, do korzystania z banków przekonać i z czasem przyzwyczaić. Czyli bank versus skarpeta, ostatnie starcie. Jakie są plusy i minusy trzymania pieniędzy w bankach albo w skarpetach? I jeżeli wyjdzie wam więcej plusów, a pewnie wam wyjdzie znacznie więcej plusów po stronie banków, to jak przekonać tych, którzy trzymają pieniądze w skarpetach, do korzystania z banków?